Sprzedaj.
Okej. Co mamy? Stamina albo critical chance. Ja proponuję critical chance.
A ja stamina.
<laughs>
Co to za auto, że takie drogie?
Mam maluch po tuningu.
I dlaczego? Nie jesteś entuzjastą takim? Wymarzone? Toyota Supra M K cztery. Kto wie, co to jest?
No to ja to Mortal Kombat czwórka, nie?
Mortal Kombat. To Scorpion będzie? Get over here!
<laughs> Get drift here!
<laughs>
<laughs>
Keep moving, Mayflies. We're not destined to fall here.
Potion i strzały.
O, szmal. W krzakach.
Ty, znalazłem oko w ziemi.
Oko?
No.
Kurwa, wybierz, co one tam robią.
Zostało strzał, ale nic się nie stało.
This sorcery of
Czekaj.
Chcesz zobaczyć?
change is everywhere. Kill one enemy and two emerge.
Gdzie ty jesteś?
Lol.
Kurwa, na samym końcu.
Fatality.
Za daleko.
Tak.
Gdzie jesteś? Kurwa, nie z tej strony jeszcze, nie
No co jest, chłopcy?
A stoisz, stoisz mu na tym.
no. Ej.
<laughs> Lol.
<laughs>
Masz kropelki? <laughs>
Dalej, dalej pominero fiuta. To przygody czas, to przygody czas.
Jakiś nawalony.
Kto, kto oglądał Kapitan Bomba i Zemsta Faraona?
Ugh, should never have. What is friendship set against one's soul?
Ja nie. Nie oglądałem tego.
No, Potion i hajs.
O.
Healing draft over here.
Beczka. Tu jest wzmocnienie broni, jakby ktoś chciał.
To jest? Powiedziałeś? Bo nie słyszałem, walczyłem.
Wzmocnienie broni, ta kapliczka.
A, nie chcę.
To będziesz potem gadał.
Ty wzmocniłeś?
No, już wcześniej.
Mam sześć, sześć, sześć hajsu. Gdzie to wzmocnienie jest?
W samej wodzie.
Przy wodzie?
Na końcu, no. Idź, idź to.
Idą.
W lewo.
Oj chuj.
But you lost, Mayflies.
To może poczekacie w takim razie.
No to czekamy cały czas.
Jest krzyk, że idą.
A to jest ulepszenie tych broń, co mamy?
Tak, tak.
Kurwa, jakie drogie.
Same cause.
No, ale dobra.
Yes, of course. We are so alike.
Nie.
Nie będzie.
Ej, Krystyna z gazowni strzela.
To nie, to nie Krystyna, jak strzela.
Ej, dwóch jest tu, szybko.
Niech zasmrodził.
Fu.
Zatrał.
Fu, tomkins, kurwa.
No sorry, po tych flaszkach.
To są ludzie. Poison Aegis, to to jest dobre, bierzcie, bierzcie. A już macie.
Don't underestimate that warp fire thrower.
Mam. O! <laughs> Ale to. Pa, kolejny.
See, Mayflies? That warp caster wasn't so bad.
Kurde, ile to jest?
To asasyny. Patrz, teleportują się.
Tak, bo to na tej mapie jest coś takiego, że jak umierają wrogowie.
To nie jest teleport. No.
O, sorry.
Nie wszyscy, ale jest tak, że chyba specjale, że się rozdwajają.
Tak, tak, właśnie. Cofamy. Chodźcie może tu do tyłu, bo z góry, z góry na plecach będą.
A!
The furnace! Shoot much, but hit little. The gas! Watch out! Pack master done! Ah, this?
Fuck.
This is nothing. You should have seen me at Calder's Bridge. Dozens I cleaned.
Dużo tych specjali tutaj.
Bo się rozdwajają. Co tam za help?
Nie wiem.
Idziemy.
Uzungi. Stealth.
I, i jęgi.
Jęgi. Śmiech jęga. <laughs>
A co? A, a tam w lewo coś jeszcze było na koniec.
Co? No to chodź zobaczymy. Może było ten.
Może życie jakieś.
Albo... Albo misja.
Albo, albo gówno.
Bo gówno było. Kurwa, nasrane.
Bo skała.
<laughs> Zachodzisz na bok, taka kupa.
Well, Thumberfoots, which of the four dark gods do you loathe the most?
Masz motyl. Gdzie ty jesteś?
Leczcie się. Weźcie się, leczcie.
Ja się nie leczę.
<laughs> Chory pojebie.
<laughs> Losowa nagroda. Brać?
No.
Jak chcesz, to potem w sklepie nic nie kupisz, bo nie będziesz miał hajsu.
A.
O, kupiłem. Dobrze.
Co dostałeś?
Nie zdążyłem przeczytać.
Znaczy bunt to jest to, co tam można wybierać, nie?
We've a fire ant to deal
Boże,
A nie biorę.
with, mayflies.
nawet. Ej.
There is no escape.
Patrz, skacze. <laughs> Teraz ty świecisz.
No.
Oj, oj, jest ich tu trochę. A, plecy.
Szkoda, że to expa nie ma. Aaaa!
A ty, ty.
Take that out.
Kurwa, to jadę cały czas. Jeszcze to.
Jeszcze ktoś?
Jest tu.
Skaczemy?
Tak.
Chodźcie.
Dobra, idziemy. To będzie tym.
A rot hell clumsier than you, mayflies.
O, jest misja. Bioreć?
Czekaj, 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 czekaj. Najpierw tu to te, te zboczeńcy z tarczami.
Duży! Ale mu dałem.
Ju?
No.
Biorę.
Bombę ma kto?
No.
Trolls are slow and stupid.
Troll.
Tu jest apteczka w razie.
Keep moving and it'll not land a blow. Why celebrate? We have yet to finish.
He, się zawiesił, bo chce do mnie iść, ale ja jestem schowany. I nie może wejść.
Hmm. O, o. Chyba zaboli. Hm.
Ała, ała, ała.
Ła, kto to?
No ten narzygał to.
Kurwa.
Tak.
A. Myślę, co za sztuka.
Dobra, ja sobie biorę pierwszą nagrodę.
Ten potion może być ręczny.
O, o.
Parry an attack makes immune to damage for next two seconds. O, zajebiście. Oj, to jest dobre. Nie wiem, co wziąć na, na defa czy na ten.
Ja mogę wziąć taki, że jak wszyscy padniecie, to ja dostanę takiego boosta popierdolonego.
No to dobra.
<laughs> Ale z drugiej strony mam coś takiego, że jak trzy headshoty walnę, to melee power mi rośnie piętnaście procent.
Potrzebuję też.
Też jest dobre.
A idzie.
Now, that's a scunner.
Ej, tu potion leży. Bierz to.
Wezmę na wypadek, jakbyś padli.
Ej!
Co tam?
Idą.
Let them come.
Impressive, Goreksson! But wipe that spittle from your
A, trzeba do przodu się poruszać, bo to jest za długo czasu spędzamy tu.
Assassin gdzieś.
Wiem, wiem. Leży asasyn.
Tu na górę chyba.
Tak.
No.
Jeszcze słyszę tego kutasiarza jednego.
Czar- Czarodzieja. Trofalka.
Czarodziej, czarodziej.
Na górze chyba. I tam idzie.
That's a Blightstormer.
Kurde, zwaliłem się na dół, czekajcie.
Co tam, bomba leżała?
Ojej.
The wind die with their master.
Ej, ej, ej.
Tam bomba leżała na dole?
Tak.
Nie, potion. A potion był coś
To ja mogę wziąć.
O, kasa.
wziął, tak?
O lol.
Really? And who told you that, pray?
Dobra, schodzimy, trzy, cztery.
No.
All serious scholars agree
Do przodu, nie?
Anything else is flimsy or discredited information.
A!
O, survive.
No, fuck me. Dobra, znajdźmy jakąś miejscówę.
Ja proponuję to, gdzie ja jestem.
Dobra.
Masz, je, masz jedno ten.
Bo w tych krzakach nie widać ich.
Take it out.
Trzeba poczekać. <laughs>
Ła. No, zaraz boss będzie, nie? Pewnie jakiś.
Pewnie. Za dużo miejsca. Tylko jak będzie boss, to chyba trzeba stąd odejść, bo pozrzuca, nie?
Nie było miejsca, nie. No, no, no. Good call, good call.
Kurwa ten.
Fuck me, co to? Szczurog?
Żyga pewnie.
Nie, to szczurog. A! A!
O! Shredder.
A! Ale mi kurwa zjechał.
O kurwa się uwziął nam.
Tarcza.
Chłopaka. Ej! Won.
A!
Ej! <laughs> Ja latam! <laughs>
<laughs> I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
O kurwa, leżę.
War, you'll soon be dead.
Man down. <laughs>
Menda?
Chodźcie, poleczę się.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Nie widzę, jesteś za mały, dobra. Jestem. Czekaj, czekaj.
Ej, czemu dalej srebrnym?
Bo pewnie wziąłeś kurwa buna takiego.
Ja pierdolę.
Tak, to, że ci się zdrowie zwraca przecież.
Pewnie pasywnie się zwraca y, co pięć sekund,
Tak.
To czemu
ale za to...
Ale...
spada w dół?
Co?
Czemu spada w dół?
No bo to jest temporary health.
No bo to tymczasowe.
Może, że sam się regeneruje przecież, jeszcze mówiłeś.
Co pięć sekund.
Ale gdy się... Tak, ale gdy się sam regenerujesz, pijesz potiona, to...
Tymczasowe. Ja
Tak.
A.
też miałem to do wyboru, to nie brałem właśnie.
Ja, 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 ja cię mogę poleczyć. Chodź.
Nie, nie.
Cześć, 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 nie idźcie tam.
O.
Zobaczcie, ile tu hajsu jeszcze tam leży. Tylko czy to nas zabije? Ta woda?
Ja sprawdzę. Nie.
Bomba.
O.
Co tu śpiewasz?
<laughs> The boat.
<laughs> To, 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 to.
Coś tam boat.
Everybody sing a song to da.
<laughs>
No more fires.
<laughs> Ale jedno.
Nie było.
Idziemy?
Ta, ta.
To leci.
Jestem za tobą.
Znowu?
Ha! A dead pack master is a sight for song.
The river's course may yet prove to be our own.
Don't like that, do you, gas rat? Over here, quickly now. Vermin gather.
It is close.
Nie. Wąskie przejście, dobra miejscówka.
Check your shots. Dory?
Lubisz jak ciasno.
O tak.
Does enough be dead? Feel before
O kurde. Widziałeś to?
O.
O kurwa. Plecy.
Dobra, mam plecy, mam plecy. Bierzcie przód.
Ja tam zagazowałem raz. Ej!
Już, już, już.
No kurwa znowu.
Aj! Help!
A! No.
Fuck me!
Zaraz będę musiał się leczyć.
Dobrze, że mam potiony chociaż teraz.
Yeah! Dead flame spouter.
Będziesz się leczył?
No.
Gdzie jesteś?
I don't like this, Mayflies.
Czekaj, tylko te tymczasowe poczekam, aż zniknie chyba, nie?
The wastes are thick with tribes, but we only see Rotbloods.
To bez znaczenia. To samo się leczysz.
Where are the others?
Tak? Dobra.
Have you not been listening to
Chodź to.
Chuj, ja mogę poleczyć.
Lona? The world's gathering to war. No wonder the rest aren't at home.
Nie, dobra, ja poleczę.
Yeah, this just gets better and better, doesn't it?
Just be glad they're not here, Azungi.
Słyszycie? A.
Rotbloods
Ej, znowu mam tymczasowy, no
No bo masz,
No, będziesz
kurwa.
wziąłeś tego buna.
zawsze miał, bo buna wziąłeś, rozumiesz?
Tego, że zwraca się samo H P.
Pole.
Nie, nie przeczytałeś po prostu do końca. Patrzysz, o, wraca K P co pięć sekund, no to i, i biorę.
To, to bez sensu jest, chuj.
Disgusting little bomb.
No nie jest takie bez sensu, no bo teraz tak stoisz i ci zwraca, no. Tu masz jeszcze jedno leczenie. Tam, wracajcie, wracajcie, chłopaki.
Shield your eyes.
Czekaj, bo to są te szczury.
Gatling gun. Goddess, that's a gas load.
Gdzie to jest?
I'll mete out some vengeance for these uns.
Tu.
Leech, don't be a victim, Mayflies.
The warpfire thrower is dead.
Fuck me.
Dla mnie, na mojej postaci na przykład zajebiście się to opłaca, że sam się leczę, nie?
Oh dear. Rattling! Rattling gunners dead!
Dobra, idziemy do końca. Come on.
Potion of Endless Bombs.
O. Dobrze.
O, koniec jest. Całkiem.
No i dobrze.
Hajsu mało.
No.
siedemset mam.
O, znowu coś padło, kto to zbiał, zabrał.
Ja zebrałem, stałeś koło tego.
Kurwa, nie widziałem, tu się rozglądałem po tym ścierwie.
<laughs>
O tutaj. <laughs>
Nie wiem, czy ja nie widzę tego, czy co. Dobra. Sick.
I?
I feel sick. Critical chance.
Jesteś chory?
Nowory.
Już koniec?
Nie, jeszcze teraz kupujemy i jest ten. Finał.
Boss.
Dobra, to co kupujemy?
To jest Discover Recreative Gifts jest z dołu, a z góry masz Smite Your Foes.
Kurwa. Tu chyba, nie?
A to jest... A, to są te... Yy, D M G, nie?
No pewnie tak.
Da, damage.
Restorative Gifts.
<laughs> Czy bierzemy damage? Kurwa, nigdy my nie weźmiemy jakichś tych, nie? Bonusów do...
By tak, zdrowie było, nie?
<laughs> Czekajcie, ostrożnie czytajcie to po lewej, jeśli chcecie brać. Permanently increase your current weapons power za pięćdziesiąt, też jest dobre.
Dobra, to pierwsze na pewno.
Mighty Monster Awaits to nie jest dobre te pierwsze, bo to jest finał.
A, no tak.
Jak to pierwsze?
No tak, tak.
No monster będzie dodatkowy. To ostatnie jest.
Ale max H P ci się zwiększa o dwadzieścia procent. Pierwszy właśnie się opłaca.
A my się zabijemy?
No to tak, właśnie przecież to wcześniej wzięliśmy, to jest dokładnie to samo.
Tak, to jest to samo, co było i to
No to
Tak, co wzięliśmy.
na samym dole też to jest to samo.
jak chcecie. Mm.
To na samym dole na pewno bierzemy, nie?
Co? Kupować, kupujecie coś czy nie kupujecie?
Ja, po...
Ja już...
ja poczytam, nie czytałem tych poprawy.
<laughs> Ja tego nie biorę, bo podnoszenie amunicji zwiększa mi czas przeładowania, podniesienie amunicji zwiększa mi zdrowie o piętnaście.
O, jeden mam zajebisty.
Ja mam takie średnie. Ja mam tutaj takie defensywne, kurwa nie mam szans, żeby to...
Obrażenia w głowę, jak trafię, pięćdziesiąt procent zwiększa.
A. Ja to mam do łuku wzięte, no. Na bossy.
A, o.
Mogę wziąć, że skrzynki, te skrzynki, beczki wybuchają za trzysta obrażeń. Więcej.
A, to chyba nie warto.
trzysta procent więcej. Mogę też wziąć tak, że jeśli będę miał siedemdziesiąt pięć ponad procent życia, to, to przyjmuję wasze obrażenia, połowę waszych obrażeń, co wy dostaniecie.
A? No, widzę. To, to raczej nie, bo ja, bo ja ten tankiem jestem rzadko kiedy coś blokuję w ogóle.
No właśnie.
<laughs> No, więc... No i tyle, i chyba ready. Ja nic więcej nie biorę.
No, jeśli masz hajs jeszcze, to
I tak trzeba wszystko wydać.
No mam, no.
wszystko powiedzieć po prawej?
Nie, ale kurde, do, jakieś do, amu- do amunicji rzeczy mi.
No, słuchaj, jak to już, już więcej nie wydasz.
No,
To już ostatnie...
w sumie tak.
<laughs> A ten jeden strzał może się przyda.
Do oporu, no.
Co, bierzemy ten aleluja to kurwa? Czy nie?
A chuj, bierz.
Jak ja aleluja.
No to da bomba jednorazowego użytku. Może na jakiegoś bossa się rzuci go.
Bierz może na bossa, no.
To tak jak nie badaczy wykorzystać, to wolą wziąć, nie?
Ciekawe tylko jak to, jak to użyć.
With a long delay. To ready.
To ready. Aby się udało. Życzę szczęścia, czat.
Nie no, musi już. Tym razem. Borysek przyszedł, to musi się udać.
Brysku, pomóż.
Nie, Borysek. Ale nie dupą do ekranu, tylko odwróć się.
A i tak nie widać.
Tutaj będzie się działo, Borys.
O, czat życzy szczęścia.
O, coś nowego.
No to Arena of Courage, no to jest... Tego nie było. Na, na końcu jakby każdej ścieżki jest inna arena.
A. Może będzie łatwiejsze.
<laughs> Nie wygląda na łatwiejszą.
Poison miasma that inflicts the curse effect. Cause the purifying torch to kill the curse.
Ej, plecy weszły.
Ej, to ktoś musi latarnię nosić tą pochodnię.
Gdzie?
No, ja ją mam w ręku.
Dla bota daj.
Nie wiem jak. Jak to, bo patrzcie, jak odejdziecie z te pole, nie?
No.
No.
To dostaniemy, dostawać damage będziemy.
Aha. O kurwa. Ty chyba musimy iść cały czas.
Tak, z tą pochodnią.
Wyjdziemy. Ja nie widzę w ogóle tej pochodni.
Widzisz kółko takie niebieskie naokoło?
No widzę, ale nie wiem, gdzie jest ta pochodnia.
Ja ją w ręku mam, o to chodzi, że muszę ją trzymać.
Boss, boss. Bombę rzucę.
That's a leech and no mistake. Have a morsel of blade! Sigmar is our shield and our
Au.
There is no escape.
Come here, like it! Not enough! Either in
Let us find out.
Ej, plecy weszły.
Ej, to ktoś musi latarnię nosić tą pochodnię.
Gdzie?
No, ja ją mam w ręku.
Dla bota daj.
Nie wiem jak. Jak to, bo patrzcie, jak odejdziecie z te pole, nie?
No.
No.
To dostaniemy, dostawać damage będziemy.
Aha.
You have to parry.
O kurwa. Ty chyba musimy iść cały czas.
Tak, z tą pochodnią.
Wyjdziemy. Ja nie widzę w ogóle tej pochodni.
Widzisz kółko takie niebieskie naokoło?
No widzę, ale nie wiem, gdzie jest ta pochodnia.
Ja ją w ręku mam, o to chodzi, że muszę ją trzymać.
Boss, boss. Bombę rzucę.
That's a leech and no mistake. Have a morsel of blade! Sigmar is our shield and our
Au.
There is no escape.
Come here, like it! Not enough! Either in
Let
Kurwa, leczę się.
No ja pierdzielę.
Ej, zajebał mnie.
To!
Boss mnie zajebał.
Can you stay awake, Bardin?
Tak, nie mogę się podnieść.
That's the troll.
Kurwa, lepiej.
No, you're not dead. Or
Kurwa, ugrzązłem.
Uważaj, boss. Ja nawet nic, nic nie widzę, kurwa.
Lecz się, Tomkins.
Leczę, uleczyłem.
Tak. Zażygał mnie.
Bomba. <laughs> O, ktoś mnie ciągnie.
Już, już mam go.
<laughs> Kurwa, już się bałem, że będzie.
Gdzie jest ta pochodnia zasrana?
Tu leży na ziemi. Ja mam. <laughs> A to co, ja mam ją walić?
No.
<laughs> Ale beka.
Co mamy robić? Po prostu prze przeżyć?
Przetrwać, no.
Survive the onslaught.
Could be good. Does it hurt one eye? Good.
Ej!
A! Nie, leżę.
I hear tail.
Gdzie jesteś?
Idę.
O kurwa. Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Ktoś mnie trzyma!
Zaraz padnę.
What in Drakira's name is in this bottle?
Ma ktoś życie? <laughs> Co to było?
Nie dam rady, to pancerzonymi.
No już ja tu jadę, jadę z nim. Kurwa, nic nie widzę.
We got a leak, Mayflies.
O, coś się otworzyło.
Idziemy. Bierzcie to pochodnie, gdzie ona jest?
Czuję.
Ty, claimujemy scrolla. Już.
O, no. Bez kitu. <laughs>
Bierzemy, nie?
No.
A.
<laughs>
Wzięte.
Jak, jak ja.
Aha, aha. Aha.
I...
Ale już był moment, że myślałem, że będzie po wszystkim.
Piona. Piona.
Piona.
Piona, piona.
Piona. Piona, Borys. <laughs>
Piona. <laughs>
O, fuck me.
Wymęczyli.
Teraz można chociaż iść spać z czystym sumieniem.
<laughs>
O, nie, monety przychodzą na następną ekspedycję, jest napisane, zobacz do...
Że co?
E, że monety przychodzą na następną ekspedycję.
Aha.
A, widzisz.
Niewydany hajs.
Nie szkodzi.
A tą bombę rzuciłeś w ogóle?
Nie.
<laughs>
Ja nie wiedziałem, że już koniec. Myślałem, że jeszcze jakiś boss wyskoczy taki kozacki. To my się jeszcze trzymam.
No ja też tak czekałem. No.
<laughs> Tak jak w każdej grze potiony się trzyma do końca, bo jeszcze się przyda. A potem koniec gry. Kurwa.
A ja z potionami zostajesz.
<laughs> Ani raz nie.
No.
Nawet nie wiem, jak działa.
Kurwa. Bez kitu.
<laughs> Ten co w pierwszej misji, kurwa, zdobyłem, nawet nie wiem, jak działa.
Bo szkoda.
<laughs>
<laughs> Bo się przyda później.
Proszę bardzo.
Hm. To ładnie.
Boom. No i tak się gra, nie, chłopaki? Tak się, kurwa, gra.
<laughs>
O, Tomkinsa pękła, kurwa, tysiąc.
A co kurwa?
To do magu?
Nie, zabitych.
A.
Się wie. Jeszcze elitarnych prawie cię dogoniłem.
Tak? Ale
Nie, no nie aż, nie aż tak prawie. <laughs>
a, mało brakowało. Dobra sprawa. Nie no, sporo zabijałem tych zawsze, wiesz, miotaczy ognia, tych jakichś tam asasinów, czy innych pierdół, to jak wy walczycie z hordami, a tamci łażą, to ja przestaję w ogóle bić te małe i tylko z łukiem
No, no.
No ja wiem.
poluję na tamtych, nie? Bo taka moja rola.
No, no tak.
<laughs>
No każdy tak, bo tak byśmy dostawali od nich.
No i co? Pękło.
To chodzi.